Ma jest tam pokieletę szybkie update z dnia 9 grudnia 2025 roku. Więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia: jest to egzotyczna kolekcja składająca się z jajonura, garity oraz Jajowa o wartości 65 dolarów. Od 9 grudnia do 5 stycznia do sprzedaży wraca strzelba Krampus, a bardziej wariant do dubeltówki. Od 9 do 15 grudnia upoluj legendarne zwierzę, a otrzymasz mapę skarbów Blue Water Marsh. Również powróciło świąteczne do broni mamy nową mapę Fort Valence oraz 9 map, które oczywiście powróciły Zabranie udziału w świątecznym dobrani, otrzymamy dwa razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i złota Za dotrwanie do czwartej fali otrzymasz czerwony frak dzienny a jeśli przetrwasz 8 fal dostaniesz 10 sztabek złota zniżki na dowolny przedmiot wprowadzający do roli Za zalogowanie się do Red Dead Online do 5 stycznia otrzymacie zimowy wariant karabinu powtarzalnego Evans. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną Zaczynaliśmy od azylu kradem kul a reszta miesiąca umilici, tryby, takie jak liczy się każde trafienie, ostateczne starcie czy łupy wojenne Możesz również zdobyć 3 razy więcej dolarów punktów doświadczenia oraz punktów doświadczenia kart umiejętności zabranie udziału w wydarzeniach w budżecie swobodnej W tym miesiącu mamy darmową, szybką podróż U GASa mamy zniżkę na ozdoby 50% A w stajni mamy promocję na Mustangi Oraz tinkery. Oraz na konie arabskie. Również na promocji mamy siodło Foxmore. Mamy promocję na kapelusze. Również mamy odzież wierzchnią na promocji. Mamy limitowaną odzież. That's Użane czapce mamy jako limitowaną odzież, również czapce mamy na promocji. Rękawiczki też mamy na promocji. Stroje przyrodnika mamy na promocji, a różnikarza mamy promocję na pistolety. Oraz na lekki sztucer. Mamy promocję na pas na broń Dortmund. A w obozie u Kripsa mamy promocję na stroje dla niego. U Harriet za darmo możemy kupić amunicję usypiającą do lekkiego sztucera. Również mamy promocję na przenośny obóz. Zestaw do poboru próbek kosztuje 10 sztabek złota mniej, czyli w sumie 15 sztabek złota. Czyli to jest rola, mandarza jest tańsza o 10 zł. Również mamy promocję na niektóre broszury. 3 razy więcej dolarów punktów doświadczenia i punktów doświadczenia roli za sprzedaż próbek u Harriet. Sprzedaj Harriet zwykłą próbkę, a spodnie Amador będą twoje. Zdobyć próbkę legendarnego zwierzęcia, a kapelusz drapieżnika to łączy do twojej kolekcji. A z kolei przyrodnicy, którzy osiągnęli 20 rangę, garną w tym miesiącu płaszcz Amador, z racji samego faktu zalogowania się do gry. To byłoby na tyle. Jeśli o czym zapomniałem, to, dam to do opisu. Bijajcie na Discorda link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!